Dzień dobry. Dzisiaj chciałem Państwa zaprosić po raz kolejny na obejrzenie sobie z bliska szaletu dworcowego z przełomu osiemnastego dziewiętnastego wieku. Zapraszam do oglądania i do subskrybowania naszego kanału Explorations Family Urbex dwa tysiące dwadzieścia. Tak to wygląda tutaj z drugiej strony. Drzwi są zamurowane, także do środka nie wejdziemy. Możemy jedynie obejrzeć tą część z tej strony. Jest to bardzo stara, bardzo stary szalet. Widać tutaj detale architektoniczne wskazujące na dawne pochodzenie tego miejsca. Tak jak było napisane w komentarzach, nie wiadomo i wręcz jesteśmy pewni, że tutaj z tego szaletu korzystały jakieś ważne osobistości bardzo dawno temu. Jest to dosyć duży szalet. Z jednej strony były muszle klozetowe, z drugiej, z tego co wiem, nie, nie było wtedy pisuarów, tylko były po prostu dziury w podłodze, do których się załatwiano. Widziałem takie rzeczy na innych dworcach, które jeszcze w niektórych miejscach jeszcze po prostu takie rzeczy zostały.
Jak widać, kibelki są w dobrym stanie, dobrze zachowane. Dziury jeszcze pozostały. Oczywiście nic w tych dziurach już nie ma. Także tyle pozostało z szaletu. Niewiele. Ale dokumentujemy, bo chcemy, żeby ktoś z Państwa wiedział, że takie coś tutaj było, istniało i tyle z tego pozostało. No więc kończymy ten krótki filmik urbexowy. Obejrzeliśmy już prawie wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.